Dojechałam do kładki rowerowej i teraz powoli przez nią przejdę. Nie chcę jechać na rowerze, bo chciałam to wszystko ładnie nagrać. A jak się jedzie na rowerze, to strasznie trzęsie, więc może jednak lepiej się przejdę. Teraz wchodzę na kładkę. Nasza nowa kładka, wybudowana dwa lata temu. Można podziwiać z niej widoki. Już jestem w jej połowie, więc przekraczam rzekę Słupię i widzę nowe domy pobudowane po tej stronie, gdzie ich jeszcze niedawno w ogóle nie było. Całe osiedle pięknych domków. Ładna rzeka. I zaraz schodzę w dół. Jeszcze jeden rzut oka na rzekę. Stamtąd przyszłam. I teraz powolutku będę zjeżdżać. Jak widać, kładka jest uczęszczana. Ja jestem tu osamotniona. <laughs> Jeżdżą rowerki, jeżdżą panowie, panie na rowerkach. Korzystają z pięknej pogody. No i schodzę już z kładki. Pozdrawiam wszystkich widzów. Cieszę się, że mogłam wam pokazać coś nowego, także dla mnie. I do zobaczenia. Hej!